Kochani, jak już widzieliście po tytule, będę dzisiaj się pakowała na wyjazd. Ogólnie to jadę do Zakopanego i po prostu wam pokażę. Dzisiaj jest sobota. Jutro jeszcze nie jadę w niedzielę i jadę w poniedziałek. No i jeśli nagrywam, to pewnie wrzucę jutro, skoro w sobotę nagrywam, to pewnie w niedzielę wrzucę. I no, <laughs> i się <laughs> zacznijmy pakować. A więc tak, pokażę wam. O Boże, niewygodnie mi się siedzi, tak, ja tak nie lubię siedzieć, ale dobra. Dobrze, to ogólnie tak. To ja biorę taką torbę z Pumy i po prostu wzięłam taką mega dużą, bo miałam jeszcze taką mniejszą, już kiedyś się pakowałam na moim odcinku innym, na wakacje. Chyba tak, to były wakacje, nie pamiętam dokładnie, ale chyba tak. No to się pakowałam do mniejszej, ale ja chcę się spakować do dużej, bo chcę po prostu mieć taką dużą, wiecie, bo ja teraz więcej kosmetyków do pielęgnacji, ja mega teraz dbam o swoją twarz, o tą pielęgnację już od prawie roku, nie? Tak najbardziej, bo kiedyś tak nie dbałam o nią, ale teraz zaczęłam jakiś kremem, to już chyba z wiekiem po prostu, nie, że już dziewczyny bardziej chcą wtedy o tą swoją twarz, pielęgnację i ten degesy. Jakiś sobie tam makijaż czasem robię. Trochę spakowałam tego make-up, będę miała najwięcej i pielęgnacji, nie? A więc tak, no to taka to torba jest taka mega duża. Przy mnie jest mega duża. I będziemy sobie do niej pakować. Jest taka no, czarna w środku, o czekajcie. Okej. I no jest bardzo pojemna, bo ja ją mam na tańce właśnie. I po prostu mega ona mieści moje jedną parę butów, drugą parę butów, mieści moje chyba z 50 ciuchów, bo jeszcze na jakieś ćwiczenia tam osobne, nie wiem, korki jakieś, szczotki, nie wiem, wszystko mieści, nie? <laughs> Mega dużo i ogólnie ja miałam takie mniejsze z Fila torby, dużo, ale one były dla mnie za małe, już wiecie, musiałam mieć takie big. <laughs> Dobrze, no to ogólnie zacznę może od kosmetyczek. Pokażę wam chyba, bo już spakowałam, bo do kosmetyczek się spakowałam. Dobrze, no to kupiłam sobie taką fajną kosmetyczkę w Primarku. Mega ładna, nie? Taka jakby mega ładna. Bo mi się podoba ten styl. Taki trochę starodawny, babciny, nie wiem, ale ładny jest, podoba mi się. Ma taki fajny materiał. A więc tak, spakowałam się i wam pokażę rzeczy, jakie mam. Dobrze, no to pierwsza rzecz, tak, tu są pomieszane, zaraz jeszcze ładnie poukładam. To taki płyn do kąpieli, już trochę zużyty, nie? W połowie.
Dostałam go na święta, jest to o zapachu kawy. Wraz z kremem do ciała takim. Do tego mam taką klamrę, no bo wiecie, do kąpieli czy do czegoś. Pewnie jak będę w górach, to pewnie nie będę jej jakoś nosić na włosach, bo tam to będę na nartach albo coś, to tej spinki za dużo nie ponoszę, ale tak po domu czy po czymś zobaczymy jeszcze, zobaczę się, zobaczę się. Dobra, zmazywacz do makijażu mam. O, przypomniałam sobie teraz, muszę spakować jeszcze waciki. No to sobie spakuję potem. Taki właśnie, no. <laughs> No. Dobra, taki pędzel tutaj mam. Tego używam, bo tego zbytnio nie używam. Tylko używam ten, bo ten na przykład jak mam róż, to wiecie, tak jest taki twardszy, ma twardszą główkę i tak lepiej się go wklepuje. Do tego krem do rąk. Nie wiem, po co mi krem do ciała i krem do rąk. Nie, ja jestem wymysłowa, ja muszę mieć wszystko, po prostu ja wszystko będę miała i będzie perfekt. To taki kremik o zapachu ciasteczek jakichś tam świątecznych. Dobra, teraz jeden z moich ulubieńszych, no to krem, dwa kremy. Jeden krem to jest na rano ten shot taki z Ziaji. Ja go chyba bardziej lubię niż tamten drugi, bo tamten drugi to jest maska na noc. I ja lubię obydwa, tylko ta maska na noc jest mega gęsta, nie? Jest mega gęsta i po prostu trudno się jej używa, a to jest za to mega rzadkie i tak się fajnie, wiecie, w twarz wtedy. Ale mega dwa lubię, bo są takie naturalne. Do tego mam jeszcze kremik taki też z Ziaji, nie wiem, jak on się tam nazywa. To jest jakieś serum aktywne i też sobie je zakładam. Dobra, do tego mam takie mleczko z Fluffa. Już trochę mam zużyte, ale muszę je zużyć do piątego, no, do piątego miesiąca 2026, czyli do teraz muszę go użyć. A jeszcze 4 miesiące mam go do zużycia, więc używam tego, bo mam jeszcze drugie wiśniowe, nowsze, ale to jest trochę starsze i muszę je zużyć, bo wiecie, nie chcemy, żeby się przeterminowało. Taki z Bell, nie wiem, peeling do ust. Taki balsam do ust, tak? Balsam, dobrze mówię? Już sama zapominam. Balsam do ust. Dobra, do tego mam takie naklejki na pryszcze z TR R jakieś tam, tak? Tutaj mam jakieś kosmetyki, za chwilę Wam pokażę. Do tego mam ten krem. Dzisiaj go kupiłam. On jest tam jakiś Skin Bliss. Ja go kupiłam w Action. I nieważne, ja słyszałam na TikToku od jakiejś tam, nie wiem, dermatolożki czy od kogoś, że on jest niby mega fajny i on jest mega fajny, taki naturalny. Pachnie winogronem, jest mega ładny. I ogólnie mnie nie uczula, ja mam taką dość cerę, nie wiem jaką. Czekajcie, już zapomniałam. Boże, nie wiem, po prostu delikatną, nie?
I po prostu jestem na takie rzeczy czasem uczulona, więc jest dla mnie dobra, więc wydaje mi się, że będzie dobra dla większości takich skór tych, nie wiem, problematycznych czy jakiś tam, chyba git. Dobra, tu nie mam. Teraz taka w środku kosmetyczka piękna, <laughs> wzięta jakaś. Dobra, tutaj mam z Evelina na porost rzęs serum. Dobrze, do tego mam trochę połamaną tutaj zawleczkę, kredkę do ust z Gen Z. Do tego też no z Bell. Ta z Bell jeszcze taka. Taki pędzelek. Taki lip teaser, nie wiem, jakoś to się mówi. Taki ładny z Rossmanna jakiś sobie kupiłam. Nie wiem, co to za jaki. Taki ładny pędzelek. Ja mam wszystkie pędzelki prawie z Niko, nie wiem, one są mega fajne, te pędzelki są po prostu ulubione moje. Taki błyszczyk z Tahari, jakoś tak się to nazywa. Mam z Primarka taki lip oli, olejek, taki mega fajny to jest. I taki jeszcze jeden pędzelek z taką twardszą główką. Dobrze, ja sobie spakowałam już kosmetyczkę znowu i Wam pokażę drugą kosmetyczkę, no bo jakby, no dobra, pokażę Wam coś innego może zamiast kosmetyczki. Jeszcze nie mam wszystkiego powybieranego, więc Wam pokażę tak mniej więcej. Taką opaseczkę, oczywiście do skincare i ten teges, bo bez, ja kocham te opaski, po prostu te opaski są według mnie lepsze niż te takie, wiecie, te takie opaski, opaski, nie, takie dookoła głowy, to one są lepsze według mnie do maseczek jakichś czy czegoś, a to jest do makijażu, do skincare, po prostu super. Do tego takie słuchawki beżowe. I jeszcze inne słuchawki mam. Te są te takie duże. Te będę miała pewnie jakieś, nie wiem, do spania czy coś. No do spania, no bo to długa, długa droga autem. Do spania, no to do siedzenia. Nie, nie spadają. Git, perfekt. Do tego jeszcze taką książkę sobie czytam, Czerwień Rubinu. <laughs> Taki właśnie zaczęłam czytać jeszcze wcześniej, ja ją czytam, zaczęłam czytać już ze szkoły, pożyczałam, już zaczęłam dawno temu czytać, ale musiałam czytać lekturę, nie? No i nie miałam czasu, a jak się uczę, no to nie chce mi się, nie? A teraz będę miała wolne, to sobie No coś sobie przeczytam, fajnie się w miarę czyta, bo ma takie małe te. Ale będę ją od początku czytać, bo ją dawno czytałam i muszę ją od początku czytać, bo już nie pamiętam, co było, nie? Więc jeszcze raz będę ją czytać, a do 20 strony może przeczytałam. Dobra, kosmetyczka. Kosmetyczka taka ładna. Z Rossmanna była kiedyś taka kolekcja, o Boże, to była piękna kolekcja, nie? Dobra, no to taka pierwsza taka paleteczka. Ja lubię takie kolorki jasne. Takie. Do tego mam taką gąbeczkę, nie, jakby ten, nie wiem, jak to się nazywa. No to do twarzy, nie? <laughs> Taki olejek. Taki róż. Ups. <laughs> Zaloteczkę. Do tego taki, to jest tint, ten taki z Evelina, on mega ładnie pachnie ogólnie, polecam. Tylko jak macie takie, nie wiem, musicie nakładać bardziej na całe usta, bo ja to nakładam sobie tylko tu na ten, a muszę nakładać tu, a wtedy to wygląda lepiej. A tak to wygląda po prostu nienaturalnie i wygląda tak, jakbym zakrwawiła się trochę, nie? Bo jest taki krwisty kolor. Dobrze, następna rzecz to jeszcze taki korektor z Evelina. Ja miałam ten fioletowy i ten fioletowy nie wiem, czy był lepszy. Wzięłam teraz taki, tego było więcej, czyli pewnie gorszy. Tamten ma, tamten fioletowy korektor to chyba każda dziewczyna ma. Według mnie, tak tyle dziewczyn go ma. Taki powiększający usta, powiększający, no taki wiecie, ostry błyszczyk. Tusz do rzęs. Do tego taki mega fajny, to jest olejek, czy to, nie, to jest błyszczyk do ust Sheglamu. Taki ładny. Mega go lubię, polecam. Ja go w pudełeczku mam, bo go na urodziny dostałam, miałam ostatnie urodziny i mega go chciałam, dlatego no. Z Sheglamu jeszcze taki ten rozświetlacz taki plastyczny, nie? Jak plastelina. Też mega fajny, mega ma taki pigment zarąbisty. Dobra, już spakowałam moją kosmetyczkę znowu. I dobra, pokażę Wam następną rzecz, to taka szczotka. Nie wiem, czy tą szczotkę wezmę, jeszcze się zastanawiam, ale pewnie tą szczotkę wezmę. Dobra, ogólnie to jeszcze do tych kosmetyków też sobie kupiłam, ostatni był taki rozdarty trochę w pudełku, ale chciałam go. Taki mega ten galaretkowy róż. Tak ładnie pachnie, tak wygląda. Jest mega fajny. Mega mi się to podoba i ja go chcę go wziąć, po prostu muszę go wziąć. Do tego mam dwie mgiełki. Jedna jest bez zamykadełka, bo nie wiem, gdzie jest, ale dobra. Taką mam. Z Primarka, mega ładna, polecam. Jest taka fajna, ładna. Taki, nie wiem, czy pod męski, nie wiem, nie pod męski, taki ma Mega ładny zapach, mi się mega podoba. Najważniejsze, że mi się podoba. Dobra, no to ta druga mgiełka to już jest na wykończeniu, ale ona ma taki ładny... Tak mi się ten zapach kojarzy z moim życiem, <laughs> nie? Z moim życiem, no bo ją kupiłam kilka, no rok temu może, czy dwa, nie wiem. Ona jest taka ładna, że ja jej nie mogę sobie zużyć, albo kupić sobie następną przez internet, bo ją kiedyś w Biedronce znalazłam. I po prostu jak ja bym jej nie miała, to po prostu ten zapach, Boże, to są takie wspomnienia, nie wiem. To jest mój zapach, ja czuję ten mój zapach. To była jedna z pierwszych moich mgiełek. Kocham ją. <laughs> Do tego mam taki spray do rąk z Rossmanna, ten wiecie, taki, nie wiem, jak się nazywa. Jak to się nazywa? Do dezynfekcji rąk, no. Do dezynfekcji rąk. Ogólnie ich nie wąchałam. Koleżanki miały, powąchałam nawet spoko. No. Najważniejsze, żeby był dezynfekcja, rozumiecie? Ogólnie wychodząc z rzeczy z pakowania, chcę wam pokazać jedną rzecz, co sobie kupiłam. To jest fajne według mnie. Taką sobie kupiłam marchewkę, widzicie, jak ona się błyszczy, taka disco jest, jak kula, z Tediego. Ale jak ja zobaczyłam to, to sobie myślałam, nie no, to musi być w moim pokoju, przecież no musi być, nie? Jest mega fajne, więc polecam. <laughs> Fajnie wygląda, będzie na Wielkanoc idealnie. Dobrze, ogólnie następna jeszcze rzecz to jest taki naszyjnik, kilka sobie wezmę pewnie jakiejś biżuterii. Taki naszyjnik w kości, jest mega ładny, mega go lubię. Ostatnio go nie nosiłam, zapomniałam o nim, ale mega go lubię, kiedyś to tam, jak go dostałam, to od razu go nosiłam, wiecie, więc jest mega ładny. W moim stylu takim. Dobrze, ogólnie jeszcze biorę tablet, tylko że on jest akurat u mojej siostry, więc ona pewnie go weźmie do swojego plecaka, bo mamy wspólny. Więc tablet na pewno też biorę, ale teraz nie jest pod moją ręką, więc wam go nie pokażę. A więc jeszcze wam pokażę, jeszcze trochę rzeczy pakuję, tylko muszę jeszcze się zastanowić, co spakować. A więc ja się zastanowię i wam pokażę, jak już coś wymyślę. Dobra, ogólnie to nie jest rzecz do spakowania, ale chciałam sobie wziąć na wyjazd jako przypinkę. Jest to taki pysiek, jest to taki pysiek, misiek, który kręci oczami. Jest to jakiś secret, nie? I pachnie. Mega ładnie pachnie i ja go sobie przyczepię zaraz do torby.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave.
Can't leave, no, no, no. I got your body.
Dobra, ogólnie to próbowałam zrobić jakieś przybitki, ale coś mi tak wyszło, no w przybitkach jak sobie sam robisz, to jest trochę trudniej niż jak, wiecie, ktoś ci przytrzyma, operator czy coś i to jest trochę trudniejsze, więc jest jak jest, <laughs> niech będzie. Dobra, ogólnie to teraz następna rzecz to na pewno będzie ten płyn taki mam do mycia twarzy, tylko że go na razie jakby sobie wzięłam chusteczkę, bandażuję jakby od góry, żeby się nic nie wylało, bo ja nie wiem, chyba że, a nie, bo to jakoś nie działa, że jak się przekręci, to już się nie wylewa, a no jednak to tak działa, tylko że ja zapomniałam, nie? Dobra, sobie wsadzę już tutaj do torby. Jeszcze biorę dwie rzeczy. Taką odżywkę w, nie wiem, taką z Only Bio i do tego eliksir z Only Bio, ale ich na razie nie wkładam do torby, ponieważ będę ich jeszcze jutro używać przed wyjazdem, no wiecie, sobie umyję włosy, a bez tego po umyciu włosów ja nie dam rady, nie, ja po prostu jestem już tak przyzwyczajona do tego, że jak ja umyję włosy przed suszeniem, muszę to nałożyć sobie te dwie rzeczy i potem dopiero suszyć, a więc je sobie spakuję, a potem tak. Dobra, jeszcze jedną rzecz, no taką rzecz, którą to są moje mikrofoniki, te co właśnie mam na sobie, no przyczepione, no i tu mam jeszcze drugi i je sobie chowam i je też będę używała oczywiście, bo pewnie będę coś tam nagrywać, więc je trzeba spakować, jeszcze spakuję do zmazywania makijażu, wiecie, te takie, no ale nie teraz, nie będę wam pokazywać, jak je pakuję, jeszcze muszę znaleźć, w co mam je spakować, ale to sobie jutro spakuję, bo dzisiaj nie mam kompletnego pojęcia, bo już jest późno i nie wiem, co w to spakować, no. Jestem już zmęczona po prostu, nie? Jestem zmęczona już po prostu i teraz będę mogła wypocząć. Ja mam na szczęście ostatnie ferie i się cieszę, bo chociaż musiałam wyczekać po świętach, ale chociaż teraz będę miała wolne 2 tygodnie i potem do szkoły. Niestety, <laughs> no ale jakoś się wyklepie to wszystko, nie? Dobra, jeszcze kilka rzeczy mam. Do tego mam taką lampę, wiecie, na telefon, żeby mi się zaświeciało. A jeszcze chyba nawet sobie ją wezmę, bo ja będę wyjeżdżać o 6 rano jakoś, bo to się długo jedzie jednak ode mnie. No i będę o 6 rano wyjeżdżać, to będzie jednak ciemno o tej godzinie, ja wiem, bo ja tak wyjeżdżam do szkoły, nie? Czasem jakby wstaję rano. I ja wiem, że jest ciemno wtedy, więc lampa się przyda, będzie ok. Ja ją sobie też tutaj pakuję.
Do torby. Mikrofoniki muszę schować. Potem jeszcze pokażę wam coś i ten, no, co wezmę. Dobra, ta rzecz, co chciałam wam pokazać, to coś mi się wylało chyba trochę. Tak, to mi się wylało. No to ta mgiełka z Fluffa. Mówię, wylało mi się coś, bo ja tu miałam w torbie od tańca i miałam to w takiej kosmetyczce i się teraz trochę lepi. Muszę to wytrzeć. Ale taką do twarzy mgiełka z Fluffa malinowa. Mega ją lubię. Jest taka, ładnie pachnie, bo po prostu nie. A więc tak, jeszcze jedną rzecz wzięłam. To wiecie, nie wiem, tam zawsze będę miała kocyk dla siebie. Ups. Będę miała, nie wiem, na wyjazd, bo to jednak ludzi to sobie, nie wiem, będę miała kocyk, bo nie wiem, kocyk będzie. Jak będzie mi zimno czy coś, to będę miała kocyk, nie? <laughs> Wyjdę z nim na dwór, nie no, nie wyjdę z nim na dwór, ale będę miała kocyk. <laughs> I tyle. Dobra, ja się już z wami powoli żegnam. Ja już się spakowałam sobie jakieś, nie wiem, kosmetyki, dużo rzeczy sobie spakowałam. Zobaczę, co jeszcze wezmę, bo ja nawet nie wiem, co jeszcze mam wziąć. Oprócz tych rzeczy, co wam powiedziałam, pokazałam. I jeszcze ładowarka, oczywiście o tym zapomniałam, ale <laughs> ładowarka jeszcze. No i chyba tyle. Zobaczę jeszcze, czy coś tam, wiecie, dodać, ująć, zobaczymy jutro. A więc ja się z wami żegnam, jestem już zmęczona.
Low battery. Please charge.
Zmęczona jestem jak. I widzimy się w następnym odcinku filmiku. Zobaczymy, czy coś nagram podczas wyjazdu, bo zawsze chcę, ale czasem mi nie wychodzi, jak nie wiem. A więc zobaczę, ale się postaram nagrać. I ja się z wami żegnam i dobranoc, dobrego dnia. Wszystko, dobranoc, jeżeli ktoś to ogląda wieczorem, dobrego dnia, jeżeli ktoś to ogląda rano lub podczas dnia. I wszystkiego dobrego. <laughs> Tak, dobra. No to, papatki.